Ołtarz rodzinny. Dzień dwieście trzydziesty dziewiąty, dwudziestego szóstego sierpnia. Nie nawiedziła was pokusa inna niż ludzka. Lecz Bóg jest wierny i nie pozwoli, żebyście byli kuszeni ponad wasze siły, ale wraz z pokusą da wyjście, żebyście mogli ją znieść. Pierwszy Koryntian dziesięć, trzynaście. Wczoraj wieczorem byłem bardzo zdumiony. Pewna młoda kobieta podeszła do podium w tym wielkim audytorium o wartości trzystu tysięcy dolarów, a miała na swojej twarzy trochę makijażu. Ona tam stanęła i zaczęła drżeć. Ja powiedziałem przez Ducha Świętego, ty jesteś luteranką. Ona odrzekła, tak jest. I powiedziałem, jesteś tutaj, abym się o ciebie modlił. A powodem, dlaczego chodzisz tak jak chodzisz, jest to, że masz złamane obydwa kolana. I rzekłem, stało się to w wypadku samochodowym, gdy jechałaś samochodem przed czteroma laty. Ona odpowiedziała, to prawda. Ja powiedziałem, twój lekarz jest niewielkim człowiekiem, jest łysy i nosi okulary. Ona odpowiedziała, to się zgadza. Ja powiedziałem, on cię leczy, ponieważ w tych kościach w kolanie rozwinęła się gruźlica, a nawet ciało koło tych kości gnije. Ona powiedziała, to prawda. I zapytała, czy jest jakaś nadzieja dla mnie? I odrzekłem, jest to zależne od twojego podejścia do Pana Jezusa. Ona zapytała, czy możesz mi pomóc? Odpowiedziałem, nie pani, nikt nie może ci teraz pomóc, lecz ty musisz sama pomóc sobie. Pójść do Bożych obmyślanych błogosławieństw dla ciebie. A ona powiedziała, ja teraz wierzę całym moim sercem. Ja powiedziałem, Pan cię uzdrowił, siostro. Jest to tak mówi Pan, jesteś uzdrowiona. Ona powiedziała, Panie Branham, ja nie potrafiłam uklęknąć całe cztery lata, płacząc i obcierając twarz rękami. Również słuchacze w audytorium płakali, obserwując ją. Luteranie, prezbiterianie. A ja powiedziałem, dlaczego nie idziesz do ołtarza i nie uklękniesz? Ona odrzekła, pozwól mi uklęknąć wprost tutaj, gdzie zostałam uzdrowiona. Ona nie zrobiła ani kroku, lecz wiedziała, że została uzdrowiona. Coś się stało, rozumiecie? Ona to wiedziała, nie było w tym żadnego domyślania się. Ja powiedziałem, uklęknij. I po raz pierwszy po czterech latach z obydwoma kolanami złamanymi i stwardniałymi, zarośniętymi chrząstką, ta kobieta uklękła jak młoda kobieta na swoje kolana, a łzy spływały jej po policzkach. Podniosła swoje ręce ku Bogu, potem powstała z kolan tak łatwo, jak młoda dziewczyna.
I zeszła szybkim, drobnym krokiem z podium. Co to było? Bóg musiał przygotować drogę do tego. Otóż On posyła lekarzy, to się zgadza. A lekarze to zacni mężczyźni. I oni uczynili wszystko, co potrafili. Lecz Bóg musiał przygotować drogę. To się zgadza, rozumiecie? Kiedy lekarz, stosujący swoje sposoby, nie dopisał. Boży sposób jest o wiele wyższy niż nasz sposób. Jaka to cudowna rzecz. Czytaj dzisiaj Księga Sędziów dziewięć, jeden do dwudziestu dziewięciu, Psalm osiemdziesiąt dwa, Ezechiela dwadzieścia dziewięć, pierwszy Koryntian dziesięć, jeden do trzynastu.